Kochani, dzisiaj będziemy kontynuować serię z Księgi Mądrości, bo taką jest przypowieści Salomona. Taką są przypowieści Salomona. I powiedzieliśmy sobie w tamtym tygodniu, że mądrość to zdolność podejmowania decyzji, tych 80% decyzji w naszym życiu, do których moralność nie ma zastosowania. To znaczy, możesz mieć 5 kandydatek na żonę i każda z nich jest bogobojna. Każda z nich nadawałaby się na świetną żonę, wydaje ci się, ale mimo wszystko nie każdy wybór musi być słuszny. Mądrość pozwala ci zdecydować, która kandydatka jest odpowiednia. Mądrość odnosi się do wszystkich decyzji w naszym życiu, tych finansowych, rodzinnych, każdego rodzaju decyzji, do których moralność nie ma zastosowania. I dzisiaj chcielibyśmy rozmawiać na temat tego, jak mądrość się rozwija. I w 4 rozdziale przypowieści Salomona, Salomon uczy nas, że mądrość rozwija się poprzez charakter. Mądrość rozwija się poprzez charakter, który jest wynikiem naszych codziennych decyzji. Od wersetu 11 do 19 Salomon mówi nam, że życie jest jak droga. I czasami, jak w wersecie 12, po tej drodze biegniesz, ale zazwyczaj poruszamy się po tej drodze krocząc, krok po kroku. I w taki to sposób Salomon mówi nam, że charakter człowieka nie rozwija się poprzez wielkie wydarzenia, ale charakter człowieka raczej rozwija się poprzez te codzienne, monotonne decyzje. To, kim się stajesz, twój charakter rozwija się poprzez twoje codzienne, regularne decyzje, które podejmujesz w swoim życiu. Pamiętam kiedyś, jakiś czas temu słuchałem reportaż o człowieku, który opowiadał historię swojego życia. Kiedy był dzieckiem, jego ojciec miał taki złoty zegarek, bardzo ładny zegarek. I on skradł się kiedyś do domu swojego, do pokoju swojego ojca i wyciągnął ten zegarek, bawił się nim i spadł ten zegarek i się potłukł, stłukła się szybka. Więc co zrobił? Schował ten zegarek i nic nie powiedział. Kiedy jego ojciec znalazł ten zegarek, zwołał cały dom i powiedział, co się stało? Kto z was stłukł ten zegarek? Ale on się nie odezwał. Wręcz przeciwnie, ćwiczył w sobie ten instynkt ukrywania się. Wiele lat później jechał ciemną nocą samochodem i potrącił rowerzystę, który zmarł na miejscu, a on momentalnie uciekł. Kiedy uciekł do domu, w domu zorientował się, co się stało, ale bał się zadzwonić ani na pogotowie, ani na policję i został w domu.
Kiedy policja go znalazła, spędził wiele lat swojego życia w więzieniu i po wyjściu z więzienia zgodził się na reportaż. I powiedział, co zdecydowało o kierunku mojego życia. Nie była ta noc, kiedy potrąciłem tego rowerzystę, ale lata wcześniej podejmowane decyzje, dzień po dniu, kiedy budowałem swój charakter, kiedy w tych małych decyzjach decydowałem o tym, że powiem prawdę albo i nie powiem. Kochani, to nie wielkie wydarzenia decydują o tym, w którym kierunku pójdzie nasze życie, ale raczej te małe decyzje, które podejmujemy każdego dnia, które decydują o tym, jaki mamy charakter. Bo to charakter będzie decydował o tym, w którą stronę pójdzie nasze życie. I popatrzcie, Salomon mówi, że życie jest jak droga, jak ścieżka. I popatrzcie coś, co mówi na temat tej drogi. W wersecie 14 czytamy, na ścieżkę bezbożnych nie wchodź i nie podążaj drogą złych ludzi. To znaczy Salomon mówi nam, że na początku masz decyzję. To od ciebie zależy, po jakiej drodze będziesz szedł, po jakiej ścieżce będziesz szedł. To ty masz decyzję na samym początku, ale później, kiedy już wybrałeś, werset 16, bo bezbożni nie zasną, póki komuś nie zaszkodzą. Sen ich zmoży dopiero, gdy ktoś przez nich upadnie. To już nie jest język twojego wyboru, że ty masz prawo wyboru, ale raczej to jest język uzależnienia. Kiedy decydujesz się, aby pójść ścieżką bezbożności, to cię zmienia. Na początku miałeś wybór, ale później tego wyboru jest mniej. Później jest uzależnienie. Czego możemy się tutaj nauczyć? Może dzisiaj trzymasz w swoim sercu taką nutkę zazdrości. Chciałbyś, żeby tej osobie się nie udało. Cieszyłbyś się, gdyby tamtej osobie się nie udało. I możesz wybrać dzisiaj drogę mądrości i zwalczać te uczucia, te myśli, albo pozwolić, żeby one rosły i staniesz się osobą pełną zazdrości, która nie będzie mogła spać w nocy, jeśli innym powodzi się lepiej niż tobie. Albo za każdym razem dzisiaj, kiedy doświadczasz dobrych rzeczy w twoim życiu, zamiast być wdzięcznym, po prostu przyjmujesz je jako te, które się tobie należą. A jeśli w twoim życiu coś dzieje się niezgodnie z twoimi oczekiwaniami, to użalasz się nad sobą. Dzisiaj możesz wybrać drogę mądrości. Albo pozwolić, aby te myśli rosły i staniesz się osobą, która jest albo zakochana sama w sobie, albo funkcjonuje jako ofiara losu.
Albo dzisiaj, kiedy przechodzisz, kiedy zmagasz się z konfliktami z ludźmi, jesteś tą osobą, która nigdy nie przyzna się do błędu. To nie, to inni zawsze są w błędzie. Albo dzisiaj wybierzesz drogę mądrości, albo umrzesz sam. Będziesz miał zawsze rację, ale będziesz samotny, nigdy nie będziesz miał przyjaciół. To dzisiaj wybieramy drogę mądrości. Po jakiej drodze stąpamy? Salomon mówi nam, że mamy dwie drogi. I te drogi to tak naprawdę są dwie drogi, które stworzone są z małych decyzji, które podejmujemy. Albo drogą mądrości, albo drogą przewrotności. Ale również Salomon mówi nam, że mądrość rozwija się nie tylko poprzez... Tak, mądrość rozwija się poprzez charakter, ale to charakter, który nacechowany jest integralnością, szczerością. Werset 7 mówi: początek mądrości jest taki, nabywa jej, wymień na rozum całe swoje mienie, albo w innym tłumaczeniu, za wszystko, co masz, nabej mądrości. To znaczy, Salomon mówi, że mądrość jest cenna. Że mądrość ma pewną cenę, za którą musimy zapłacić, ale wartość mądrości jest tak wysoka, że nie oszczędzaj na niej. Zapłać za mądrość wszystkim, co masz. Wszystkim, co masz. A co to oznacza? Kiedyś poszedłem do szkoły biblijnej i ten kurs, na którym byłem, kosztował więcej niż wartość mieszkania rodzinnego, w którym dorastałem. I pomyślałem sobie, jeśli skończę tą szkołę, to na pewno będę osobą mądrą i duchową. Nie muszę was przekonywać, że jest inaczej. Ale kiedy Salomon mówi, zapłać wszystkim, co masz za swoją mądrość, to nie mówi o tym, żeby zakupić mądrość na najlepszym uniwersytecie. Nie mówi o tym, żebyś zapłacił, żebyś znalazł tą mądrość poprzez to, że zapłacisz ogromne pieniądze na uniwersytecie, albo abyś kupił jak najwięcej książek i stworzył swoją własną bibliotekę. Uniwersytet może dać ci dobry dyplom, biblioteka może dać ci dużą głowę, ale nawet ludzie po najlepszych szkołach i z najlepszą biblioteką mogą podjąć idiotyczne decyzje, głupie decyzje w swoim życiu. Salomon raczej mówi o czymś innym. Kiedy Salomon mówi o tym, żeby nabyć mądrości we wszystkim, co masz, ze wszystkiego, co masz, tak naprawdę mówi o tym, aby każda dziedzina twojego życia była zaangażowana w budowanie mądrości w twoim życiu. Dlatego w wersecie od 24 do 26 mówi o tym, aby twoja mądrość były zaangażowane twoje oczy, twoje myśli, twoje czyny. Mówi o tym, żeby cała twoja istota była zaangażowana w budowanie mądrości. Co to znaczy? To znaczy, że potrzebujesz integralności w swoim życiu. Każdy z nas ma tendencję do tego, aby dzielić swoje życie, aby je segregować. To znaczy, tu jest twoje życie rodzinne, a tu jest twoje życie zawodowe, a tu jest twoje życie towarzyskie, a tu jest twoje życie kościelne. I czasami możesz robić rzeczy w twoim życiu zawodowym, do których nie przyznajesz się w swoim życiu rodzinnym. Albo możesz robić rzeczy w swoim życiu towarzyskim, do których nie przyznałbyś się w swoim życiu kościelnym. Salomon mówi, to jest obłuda, to jest brak szczerości i tak nie zbudujesz charakteru, tak nie zbudujesz mądrości. W taki sposób nie zbudujesz mądrości, to jest mit. To jest mit, to jest tak zwany mit Titanica. Wiecie, na czym polega mit Titanica? Titanic, dlaczego nazywano Titanikiem, dlaczego uważano, że Titanic jest statkiem niezatopialnym? Ponieważ był pierwszym statkiem, który miał podzielony kadłub, tak? Ta część pod wodą. Miał podzielony kadłub przez wiele ścian. I wierzono, przez takie zagrody. I wierzono, że jeżeli Titanic uderzy w górę lodową, to ta woda napłynie do jednej części tej zagrody, ale nie będzie płynęła dalej, ponieważ tam jest ściana. Ale dla tych z was, dla tej może jednej osoby gdzieś tam, która nie oglądała filmu, Titanic poszedł na dno. I nasz charakter również pójdzie na dno, jeśli nie jest spójny, jeśli nie ma w nim integralności, jeśli nie jesteśmy tacy sami tam, gdzie wszędzie. To znaczy, że jestem tą samą osobą, kiedy głoszę do was kazanie, jaką byłbym, gdybym teraz był w parku z moimi kumplami. Na tym polega integralność. Kochani, jeśli w naszym życiu nie ma integralności, jeśli kupiliśmy kłamstwo, ten mit Titanica, to jeśli twoje życie nie zatonie, to na pewno będzie boleć. A może będzie boleć ludzi dookoła ciebie. Dlatego Salomon wzywa nas. Zakup mądrości wszystkim, co masz. Niech całe twoje życie, każdy aspekt twojego życia posługuje się dokładnie tą samą. Każda dziedzina twojego życia niech posługuje się tą samą zasadą moralności. Niech będzie taka sama. Ale to nie wszystko. Te małe decyzje decydują o tym, jaki charakter rozwiniemy i czy będziemy mądrymi ludźmi. Problem w tym, że nie jesteśmy w stanie zrobić tego swoją własną siłą.
Biblia mówi nam bardzo jasno, że nie jest łatwo o zmianę charakteru. Bardzo trudną rzeczą jest zmienić nasz charakter. Spójrzmy na werset 20. Jest napisane: zwróć uwagę na me słowa, mój synu, nakłoń ucha do moich mów. Czyli na początku Salomon mówi: zrób wszystko, co możesz swojej własnej siły, ale to nie wystarcza, bo potem w 22 wersecie mówi: bo są życiem dla tych, którzy je znajdują, lekarstwem dla całego ich ciała. I 23. Najczujniej ze wszystkiego strzeż swego serca, bo to z niego tryska źródło życia. Bo to z niego tryska źródło życia. Już tydzień temu powiedzieliśmy o tym, że narzędziem mądrości nie jest rozum, ale jest nasze serce. Dlaczego? Ponieważ serce to coś więcej niż nasze emocje, to coś więcej niż nasz rozum, to coś więcej niż nasza wola. Serce tak naprawdę jest centrum dowodzenia twojego życia. Twoje decyzje zawsze podążają za tym, czego pragnie twoje serce. Dlatego jeżeli twoje serce nie jest zaangażowane w budowanie twojego charakteru, to znaczy, że nie będziesz miał siły do tego, aby zmienić ten charakter, aby go stworzyć, aby zbudować go takim, jakim chcesz, takim, jaki powinieneś. Święty Augustyn powiedział kiedyś, że kluczem do zmiany życia nie są akty woli, do zmiany charakteru nie są akty woli, ale miłości naszego serca. Co miał na myśli? Augustyn twierdził, że największym problemem naszego życia, życia ludzi, jest to, że nasze serca są wypełnione nieuporządkowaną miłością. Nieuporządkowaną miłością. Nieuporządkowaną miłością. Co miał na myśli? Miał na myśli to, że jako ludzie my często kochamy rzeczy w złej kolejności, nieodpowiednio. To znaczy te rzeczy, które powinniśmy kochać najbardziej, kochamy najmniej, a te rzeczy, które powinniśmy kochać najmniej, kochamy najbardziej. Nie ma nic złego w kochaniu pieniędzy, nie ma nic złego w kochaniu rodziny i dzieci, kariery, ale jeśli kochasz swoją karierę bardziej niż kochasz Boga, to znaczy, że twoje serce jest dysfunkcyjne. Jeśli kochasz karierę bardziej niż Boga, to będziesz cenił Boga, będziesz chodził do kościoła, ale jeśli twój awans w pracy będzie uzależniony od tego, czy skłamiesz, to skłamiesz. Dlaczego? Ponieważ bardziej kochasz pracę niż kochasz Boga. To znaczy, że twoje serce jest dysfunkcyjne. To znaczy, serce, które nie kocha Boga przede wszystkim, które nie kocha Boga najbardziej, nigdy nie będzie w stanie wytworzyć mądrego charakteru, ponieważ twoje serce nie da ci siły i zdolności do tego, aby wybrać mądrze.
Pamiętacie, kiedy faryzeusze przyszli do Jezusa i powiedzieli, jak to twoi uczniowie jedzą, a siadają do posiłku bez umytych rąk? A co im odpowiedział Jezus? Każda nieczystość nie pochodzi z brudnych rąk, ale ze złego serca. Co miał na myśli? Faryzeusze przestrzegali Bożych przekazań. Oni cenili Boga, ale kochali chwałę u ludzi zamiast Boga. To znaczy, oni cenili Boga do tego stopnia, że oni przestrzegali Go tak bardzo, jak mogli, ale robili to ze złych motywów. Robili to dlatego, ponieważ cenili sobie chwałę u ludzi, aniżeli chwałę u Boga. I Jezus mówi do nich, przestrzegacie Bożych przekazań, ale tak naprawdę każdego dnia stajecie się większymi hipokrytami. Bo przestrzegacie Bożych przekazań, ale nie stajecie się lepszymi ludźmi, wasz charakter nie wzrasta. Nie znajdujecie mądrości, wręcz przeciwnie, stajecie się większymi hipokrytami. A kiedy idziecie spać, nie możecie zasnąć, myślicie o tym, jak mnie zgładzić, ponieważ jesteście zazdrośni. Dysfunkcyjne serce, serce, które przede wszystkim nie kocha Boga ponad wszystkim innym, to serce, które nie będzie w stanie nabyć mądrości. Spurgeon opowiedział kiedyś historię, Charles Spurgeon, o biednym farmerze, rolniku, który po zebranych plonach był tak wdzięczny, że wziął do koszyka najlepsze marchewki i zaniósł królowi. I to tak wzruszyło tego króla, że oddał temu biednemu rolnikowi za te marchewki hektar ziemi. I ten drugi rolnik mówi, hektar ziemi za kilka marchewek? Więc on wziął najlepszego konia, jakiego miał, i zaniósł królowi. A król przyjął tego konia, obrócił się i poszedł. Na co ten rolnik mówi, ale jak to? Królu, tamtemu rolnikowi dałeś za marchewki, dałeś hektar ziemi, a mi za konia nic nie dajesz? A król mu powiedział, tamten rolnik przyniósł marchewki dla mnie, a ty przyniosłeś konia dla siebie. Kochani, jeżeli nasze serce jest dysfunkcyjne, jeśli kochamy cokolwiek innego bardziej niż Boga w swoim życiu, to nasze serce nigdy nie pozwoli nam zdobyć mądrości, której potrzebujemy. Dlaczego? Ponieważ zawsze będziesz miał złą motywację. Zawsze będzie drugie dno. Zawsze będzie jakaś inna agenda, aniżeli oddanie chwały Bogu, aniżeli szukanie Bożych przykazań z miłości do Niego. Zawsze będziesz stawał się albo większym hipokrytą, albo bardziej dumny, albo będziesz bardziej patrzył na ludzi jako gorszych od ciebie. Jedyną możliwością do tego, aby zdobyć charakter, który jest mądry, To pozwolenie na to, aby Bóg stał się największą miłością twojego serca. Ostatnie pytanie, jak to możemy zrobić? Salomon mówi nam, że serce, strzeż swego serca, bo to z niego tryska źródło życia. To znaczy, strzeż swoje serce, ponieważ twoje serce nigdy nie jest w stanie spoczynku. Twoje serce zawsze porusza się w którąś stronę. Twoje serce zawsze kocha, zawsze musi kochać i nigdy nie przestanie kochać. Dlatego nie jesteś w stanie sprawić, aby twoje serce przestało coś kochać. Jedyną rzeczą, którą możesz zrobić, to zaoferować twojemu sercu jeszcze piękniejszą miłość, bardziej atrakcyjną miłość. Możesz ją tylko zastąpić. Słyszałem historię o pewnej dziewczynie, która w Petersburgu szła nocą przez osiedle i została zaatakowana przez człowieka i krzyczy w nocy: zabiją mnie, pomóżcie mi, on chce mnie zabić. I kiedy tak krzyczała, wszystkie światła w tym bloku naprzeciwko niej zostały zapalone. Ten napastnik w takim razie przestraszył się i uciekł. Ale chwilę później zobaczył, że nikt nie zszedł na dół. Więc wrócił z powrotem i zamordował tą kobietę. Pytanie, dlaczego nikt nie zszedł na dół? Ponieważ nikt nie chciał zaryzykować swoim własnym życiem. Ale wiecie, o czym mówi nam Biblia? O czym mówi Ewangelia? Że Jezus usłyszał nasz głos. I nie tylko zaryzykował swoim życiem, ale On zszedł, wiedząc, że będzie musiał umrzeć za nas. Im bardziej pozwolisz, aby Jego miłość była realna dla twojego serca i więcej czasu spędzisz rozmyślając nad tym, On zszedł na dół, słysząc mój głos, po to, aby umrzeć za mnie. Im bardziej Jego miłość będzie realna w twoim sercu, tym bardziej twoje serce będzie przede wszystkim oddane Jemu i twoje serce nie będzie dysfunkcyjne. I będziesz w stanie nabyć mądrości, która da ci życie. Nabyć mądrości, która da ci życie. Amen.